Witajcie, moi kochani. Dzisiaj pierwszy filmik z głosem. Wiem, mój głos jest dosyć dziecinny, ale już na to nic nie poradzę. W tym filmiku pokażę Wam moje przeróbki LPS. Nie są najładniejsze, ale no, bywały gorsze, uwierzcie mi. Nie będę iść po kolei, tak, no tak na zmianę, ale będę się starać tak od najstarszych do najświeższych. <laughs> I będę pokazywać przeróbki te bardziej przerobione, a nie tylko tam, że domalowałam tą łatkę, że prawie, że to nie jest przeróbka. Pierwszy jest taki zombie, nie, bardziej wilkołak. I ma takie lekko bordowe plamki, ale tak, czy tak nie widać. I on miał naprasowane oczy i to dlatego tak oczy ma. I ma dorobioną tą wargę. <laughs> Kolejny jest ten i pewnie mnie zabijecie, bo jak pewnie zauważyliście, to jest główka sówki, a tu wilka, tfu, z lwa, z tego G3. No ale cóż, tu trochę niedomalowane, może później domaluję. No i nie mam żółtego, tak nie mam żółtego i dlatego zrobiłam tu takich szczegółów i na dziób. Ale według mnie jest bardzo ładny. Taki magiczny gryf. Ona i pewnie już każdy teraz kojarzy z mojego pierwszego filmiku i teledysku. No, teraz pokażę wszystkie. To jest tak jakby marionetka. <laughs> Ma takie fajne różki, to dlatego. Ale u mnie ma inaczej na imię, bo to jest Larry for Pizza, a nie, że Freddy Fazbear Pizza. Ale dobra, nie będziemy się tego rozpowiadać. No. Damy kolejną i ona według mnie najlepiej wyszła. I to jest według mnie najbardziej creepy z tych animatroników. No i ma takie szczegóły. No. Jeszcze ona. Ona jest ponoć najnowszą technologią, mimo że jest najbardziej zniszczona. <laughs> Dziwne. Ma takie te, jak nowym animatroniku jest cała ufajczona. No. Chodzimy do nowej epoki moich przeróbek, już ładniejszych. To jest taki czarny kotek z takimi serduszkami wokół. I też tak jest, ma serduszko tu. I tutaj tylko tak nie widać. No. I ma na imię Heart. Bo ja wcześniej nie mówiłam imion, bo one nie miały. Znaczy miały, ale nie pamiętam. <laughs> Ona jest śliczna, ma takie serduszko. I nie każdy pewnie zauważy, że to jest brązowe ma, a tu takie, no, jasnozielone. Tak, no. A to ma czarne. To.
No, miała na imię Aurora. Kolejna jest ona, ona jest przesłodka. I jak widzicie, ma tu takie białe ten. To jest nieurocze. Na początku to miała być Mangle, ale że to się tak zabarwiło na różowo, to już nie chciałam już przemalowywać całkiem na biało. No i pomyślałam, że to jednak będzie normalny kotek. Jest ładna, ładna jest. I ma na imię Neko, czyli po japońsku kotek. Albo kot. <laughs> Tak, Shorthaira przerobiłam. To był ten z numerem 5, ale on był już popisany pisakami, więc już nie dało się go zbytnio odratować, a teraz wygląda bardzo ładnie. A to był taki biały z tym takim szarym tu, szarym tu, szarym tu. No taki syjamski. Ma dwukolorowe oczy. Jest ona bardzo ładna, ma na imię Grace. Tyn, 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 tyn. Tak. To jest również nowa, nowa, nowa epoka. I moja mama powiedziała, kiedy go zobaczyła, to on ma wysypkę, czy co? <laughs> No wiem, to trochę wygląda jak wysypka, no ale to miał być taki trochę inny efekt. Ma tu plastelinową czaszkę. No, ładny jest, ładny. I ma na imię Skeleton. Spooky, scary skeleton. Ta, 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 ta. Już całkiem nowa, nowa, jeszcze bardziej nowa epoka. Tak szczerze robiłam ją wczoraj. Znaczy dla mnie dzisiaj, ale prześlę to jutro, czyli dla was dzisiaj. <laughs> Skomplikowane. Tada! To nie było robione plasteliną, tylko modeliną i to jest dziwne, że to się tak klei. Nie wiem czemu, ale to się tak klei. Zostawia ślady. Ale mi to nie przeszkadza. I ma takie kolczyki też z modeliny. Ma takie oczko jedno. Ma też taki ogonek śmieszny. I włoski ma takie fajne. Tego nie robiłam oka, bo już nie dałam rady, nie miałam siły. No, jest całkiem ładna. <clears throat> I ma na imię Insanity. No. To było na tyle przeróbek. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Piszcie, jaka przeróbka Wam się najbardziej podobała. Czy może chcecie, żebym kiedyś Wam pokazała, jak ja je przerabiam. <laughs> To też jest bardzo możliwe. Ale najpierw ocencie w komentarzu. To bye bye! Pa! Buziaki!
Skeleton.